Dzień dobry. Dzisiejszy materiał poświęcony będzie ponownie najciekawszym eksponatom z naszych zbiorów. Jak zwykle podkreślam, są to najciekawsze eksponaty według mojej subiektywnej opinii. Dziś Państwu chciałem przedstawić dwa zabytki, oba związane z 56. Pułkiem Piechoty Wielkopolskiej, czyli z formacją, która w okresie międzywojennym stacjonowała, no i mocno związała się z naszym miastem. Notabene w tym roku, w sierpniu, przypadnie dokładnie 100. rocznica przybycia 56. Pułku Piechoty do Krotoszyna, a ja obecnie opracowuję wystawę plenerową, również poświęconą pułkowi, która gdzieś pod koniec wiosny, na początku lata stanie na krotoszyńskim rynku i od razu przy okazji dziękuję wszystkim instytucjom oraz osobom, które pomagają mi w przygotowaniu właśnie tej ekspozycji. Ale wracając do zabytków, bo dwa zabytki Państwu chciałem dzisiaj przedstawić. Są to dwie tablice. Obie tablice zawisły około 1930 roku na obiektach, które wykorzystywane były przez 56. Pułk Piechoty Wielkopolskiej. Jeśli chodzi o tę tablicę z orłem, znajdowała się ona na koszarach Kościuszki, czyli na tych koszarach przy dzisiejszej ulicy, notabene 56. Pułku Piechoty Wielkopolskiej, przy tych głównych koszarach, których obiekty między innymi zajmuje dziś Starostwo Powiatowe. Ta tablica powyżej z nazwą pułku wisiała z kolei na koszarach Hallera, czyli na dawnych koszarach dworcowych przy dzisiejszej ulicy Mickiewicza. Między innymi obiekty tych koszar dziś wykorzystuje Zespół Szkół Ponadpodstawowych nr 1, czyli popularna Cerama. Obie tablice zostały zdjęte przez władze niemieckie tuż po wkroczeniu Niemców do Krotoszyna po 3 września 1939 roku. Jeśli chodzi o orła, został on brutalnie strącony, stąd nosi ślady uderzeń. Tablicę Niemcy wyrzucili na złom, planowali przetopić, jednak została ona wykradziona przez ośmioletniego wówczas chłopca z rodziny państwa Maciejaków. On, wiele ryzykując przez całą wojnę, przechowywał tę tablicę. No i po wojnie w roku 1971 orzeł trafił do naszego muzeum, wówczas jeszcze Muzeum PTTK. Jeśli chodzi o tę tablicę z nazwą pułku, z nazwą formacji, ona została przez Niemców również przeznaczona do przetopienia, trafiła na złom, stamtąd została wykradziona i przez niestety nieznanego z imienia i nazwiska krotoszynianina była wykorzystywana przez cały okres okupacji jako rynna, potem jako korytko dla kur i dzięki temu przetrwało. Oczywiście Jej wybawiciel, tak można to nazwać, również wiele ryzykował, wykradając tę tablicę ze złomowiska. Ta tablica z kolei trafiła do nas w roku 1972, również gdy to było Muzeum PTTK-owskie. Tyle, jeśli chodzi o te dwa zabytki z krotoszyńskich koszar. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i już w przyszłym tygodniu zapraszam na kolejny materiał na naszym YouTube'owym kanale. Do zobaczenia i wszystkiego dobrego.